Owsik, czy ty grzebałeś w nosie?
A teraz Owsik,
Owsik diament wydłubał.
słuchaj się mnie, dobrze?
Owsik, czy ty z nosa do buzi?
Mnie albo Karla, dobrze?
Owsik kozę z nosa jak plombę na zęba se zakłada.
No Miki...
No, co ty pierdolisz?
<laughs> Nie no, żartuję, Owsiczku.
Owsik, czemu ty kozy zjadłeś?
Tak se wymyśliłem, co se powiedziałem, nie bierz tego do siebie.
Ile jest? A 30 stopni? A czuję, że
Miki, zaczynaj, bo się
Nie.
było ponad pierdyliant.
podda zaraz.
Przy Owsiku mówię, że tam burzę masz, kurwa.
Miki, zaczynaj, bo to się podda
No miałem.
Nie.
zaraz.
To po burzy nie może być 30 stopni.
Panie Mikołaju, ruszaj się.
A zobacz, jak u mnie pogoda, zaraz przyjdę.
Ty, a ty się ruszysz kiedyś tym Mikołajem, bo ci cały czas leci i się samo podda. Nie żeby coś, no. Dobra, czy Owsik, patrz, zagraj tym pionkiem przed królem, nie?
No jak zwykle. Jak zwykle.
No dwa, no o dwa, no tak.
Owsik, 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 owsik.
Tak jak...
No i potem koniem tutaj koło Hetmana.
Owsik. Czekajcie.
Czekaj, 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 na spokojnie.
Owsik, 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 drzyj mordę, że Miki krzyknął N-worda, że Miki N-worda powiedział.
C-Worda pewnie. A mam koniem ruszyć tam gdzie zawsze.
Czekaj.
Dobra, jestem.
Tym koniem na G8.
Jabłuszko se kurwa wziąłem.
Tym koniem na G8 rusz.
G8.
No.
O,
G8?
I na F6.
smacznego jabłka, widzowie.
G3?
Nie na G8 masz konia, nie? I rusz go na F6.
A 6, no dobra. No ja zacinam ich kurwa dzisiaj, bo kurwa zasięg mi wpierdala, bo ktoś wpierdala mi neta.
Owsiku, wysłów się bez inwektywy.
Bo ktoś mi wpiernicze internet.
Ale kto?
Jak ci internet piernicza?
Bij pionkiem.
Idź mi to...
Kuzyn mu zeżar.
Bij pionkiem, Owsik.
Kuzyn zeżar router, ja pierdolę. Kuzyn antenę wpierdolił.
Idź mi kurwa.
Owsik, bijcie pionkiem.
Kuzyn antenę wpierdolił.
<laughs> Owsik, pionkiem bij.
Tylko w Bełżcu.
<laughs> Ja pierdolę.
O.
Pionkiem bij.
A wsi czemu ci rodzina internet je?
O kurwa. Jakie jabłko zajebiste, kurwa mać.
Twarde.
Patrz i teraz tym drugim koniem, nie?
Twarde jak wzwód Mikiego do femboja.
Na C6. Tym drugim koniem na C6.
Czyli do ciebie.
No. No.
No.
3, 6.
No, tego konia z B8, nie? O tak, bardzo ładnie.
I co teraz?
Teraz Hetmana przed króla grasz.
Da. No.
Bardzo ładnie.
I Hetmana bić, tak będzie.
Było blisko.
A Hetman tak spierdolnie.
Było blisko.
No. Hetman, dawaj no Hetmanem spierdol. No uciekaj Hetmanem, no uciek. Ty będzie stał Hetman.
Jakby Owsik tam Szewczyka dostał, to bym zwątpił w ciebie. Owsiczku.
Nie, ja tu na szczęście czuwam nad
Nie no, nie wolno wątpić w Owsika.
A no.
sytuacją. Dobra, Owsik, tego konia, nie? Z F6, nie?
Owsiczek to jest taki
No.
Bijesz pionka.
Tylko że debil.
Bardzo dobrze.
Ty, jak ja dawno takiego zajebistego jabłka nie jadłem. Twarde, słodkie, kurwa, soczyste.
Ty.
Czego chcieć więcej?
No pewnie, takie jabłko jest najlepsze.
Wiem, czego bym chciał więcej, żebym miał kurwa dwa.
Jep.
A to ostatnie se wziąłem. Bo jeszcze były wcześniej, ale to kurwa zjadłem je wcześniej.
Mm.
Chujowe takie.
Znaczy, bo one jeszcze mniej dojrzałe były, ale też były bardzo smaczne. To z Lidla, kurwa, niemieckie.
A.
Merkelowa, sama Merkelowa z Olafem Schulzem, kurwa, to zbierała. I mi wysłała, specjalnie dla mnie.
A to było bliskie. I tak bliskie i dalekie.
Co ty tam Owsik się pleni?
No.
Miki, ruszaj się, bo czas ucieka, nie?
No. Rusz dupę, kurwa. Grubasie.
<laughs> Dobrze, Owsik, dobrze.
No.
Kasuj oponenta. A to nic nie robi. Możesz tego Dobra.
No, Owsik się nie pierdoli w tańcu.
Pionek na, albo czekaj, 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 czekaj.
Owsik, opanuj się, chłopcze. Ty masz 14 lat i zeza.
Nie, to już tylko nie da się podjąć. Dobra. Pionek z G7, nie? O 1 do przodu.
Ty, Owsik, masz zeza?
7, no i 1, 1.
No, Owsik nie ma zeza.
Tak, tak, o 1.
Babka kłamała.
<laughs>
A ty masz 18 i 200 kilo.
<laughs>
Ej, konie gdzieś ruszyć mam.
Nie, bo to loli.
Czekaj.
Ty, Owsik.
Konie chyba mam.
No, rusz go na
Owsik. Owsik. Owsiczek.
F6, F6.
Owsik.
F6?
Tak, F6.
F6. To jest tutaj.
Kurwa, jebany co? Liczyć umie.
Mnie to chuj, za tydzień to zmontuję, kurwa.
Dobra, jabłko jebane, wypierdolę ogryzek i przyjdę.
Ja kurwa zaś ci zmontuję, Kielczaku.
Czemu?
Sobie.
Ja go mogę.
Mówisz, wołasz coś, kurwa. Nie no, Kielczaku, co ty twierdzasz? Ruszaj dupę!
Owsik, opanuj się, chłopcze.
Rusz dupę okrągłą!
Ale to Lolisz jest okrągły.
No, ty przy okazji też.
Otwierdź Olisza.
Właśnie.
To taki w sumie taki donacik.
Ale dobrze, dobrze.
No, 3 na 1.
Lolisz ma fokę.
W sumie to 4 na 1, bo Andrzej też stanie po mojej stronie, a to jeszcze Foka to 5 na 1.
<laughs>
Dobra, Owsik, bij mu hetmana, twoim hetmanem.
No,
Ty, Owsik, co sądzisz o foce?
Fajna. <laughs>
Widzisz.
Ty, Owsik, za ile byś zjadł kartę graficzną?
Sam zjedz. Taki mądry jesteś na nas.
Dobra, to jeszcze wziąłem kanapkę.
O właśnie, właśnie,
No, Owsik,
Trzeba sobie opierdolić.
taki mądry to sam.
za ile byś zjadł kartę graficzną, Owsik?
Nie, ty Miki, taki mądry to sam zjedz.
No, Owsik.
Ale Owsik to gadał do tego, do Pierożka. Pierożek, idź kurwa kartę graficzną zjedź!
Pierożek.
<laughs>
<laughs>
Był
Dobra, Miki, ruszaj
Kurwa, ci
taki shot.
się.
palenisko.
Ruszaj się, Miki.
No Kielczaku, ruszaj się, bo okrągłą dupą. Bo ci komputer zgaśnie, Kielczaku.
<laughs>
<laughs> Paliwa musisz dolać, bo ci zgaśnie.
Kurwa, owsi.
Ten komputer.
Wągla k***a idź dosyp!
Węgla idź dosyć, bo ci zgaśnie komputer. <laughs> Komputer na węgiel.
Do bieda szybu spierdalaj po węgiel!
A oni tam węgiel mają w ogóle?
Po gnojówkę idź, bo on może na gnoju chyba odpala.
Nie, nie.
Oni tam chyba drewno jeszcze palą.
Bieda szyby to nasza duma. Narodu wybranego z Polski.
No Miki, graj, bo ci komputer zgaśnie.
Czyli Ślązaków. Jeszcze z żydowskim pochodzeniem, jak ja. Nie.
Kurwa,
O.
Dobra, owsik, owsik, owsik.
mówię tak, ale chuj, jebać.
No.
Patrz, teraz tym gońcem z F8, nie?
Bo owsik to jest gang, kurwa jego mać, jak cię nie podleci.
F8, F8, F no.
Na G7 go.
Jakie F8? F8, debilu.
F8, no koniec,
Kielczaka się nie słucha.
F8.
Na i jak było?
F8.
Tego gońca z F8, tak. Ten na czarnym polu.
F8.
Goniec.
No.
Na G7.
No. Na G7.
Tak.
G, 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 G8?
G7.
G7, przepraszam.
Czarnopolowy na G8.
Dobrze, rozumiem, można się pomylić.
Ta?
Błędy są... Dozwalamy takie błędy.
No.
Ty, Owsik, kiedy się nauczysz liczyć?
I teraz Owsiku Roszada.
Roszada?
Tak.
Liczenie to będzie przed maturą. Utrwali sobie owsik. Meh. A się kurwa bułą zapchałem. Się zachłysnę zaraz.
Czekaj, Owsik, zaraz ci podpowiem.
I co teraz?
Owsik matury nie będzie pisał. Owsik.
Już do matury.
Owsiku.
O, Owsik.
Ja?
Wieża z F8, nie?
No ty.
No, F8, no. Na E.
Tak, na E8.
Nie, na S.
Owsik, a jak ma na imię twój ojciec?
Paweł?
Ty nie zadałem mu takiego ciężkiego pytania, chłopcze. Ty się opanuj.
Weź, daj mi spokój.
Zostawcie owsika, nie wkurwajcie go. Nie.
Pan Michał Dudziński.
Nie rzucaj nazwiskiem.
No właśnie.
Nie wypada.
To już chyba każdy wie.
To nic.
Pan Michał D.
Nie mów o rodzinie Owsika, bo się Owsik wkurwa na to.
Pan...
Nie denerwuj mi Owsiczka. Owsik jest spokojny, w szachy se gra, nie wkurwajcie go.
I gorąco kurwa mam w pokoju.
No, jeszcze gorąco ma. Kuzyn Muneta zjadł.
No.
Przejebany tam jest.
<laughs> Nie tam już pierdala.
<laughs> No widzisz,
Jebany.
Co Kielczaku, coś nie może się ruszyć?
Ty, Owsik, weź ty może skop.
Za gruby jesteś, aby wejść w drzwi.
Weź ty może.
<laughs>
Ty, Owsik, dawaj skopiemy tego twojego kuzyna.
<laughs>
Pierdalej.
Na przykopkę go weźmiemy.
Dobra.
Żeby ciebie nie wzięli wszawicą.
Można było teraz.
Ciebie Józek przekopie zaraz.
Zaścić do pokoju Józef. Maczeta. I ci tylko fa.
Dobra. Owsik.
Co zrobi?
W sumie czaj.
Powtórz.
Nie.
Czekaj, bo myślę, który ruch byłby lepszy. Dobra, pionek z D7, nie?
Owsiku.
Pionek bez syrem. No tak.
Weź taką serię tików zajeb.
No, o jeden.
Co?
Seria
O jeden
Jeden?
tików!
go pchnij.
Ik! Ty coś mu spadło? Owsiku. To tam k***a tłuczesz?
<laughs>
Nie. To teraz.
O Jezu, czekaj. Wieża z E8 na E7.
E8, E, wieża, E8, E8,
A, no więc.
No.
E8, no.
No i o jeden w dół. Znaczy, sorry, u ciebie u góry. O jeden, o jeden. Na E7. Dobrze.
Czekaj!
Co to dopiero ty?
Kielczaka bije, k***o!
Bardzo dobrze.
Lej go! Biczem!
<laughs>
K***o! Ty,
Będziesz lany jak na plantacji, nie powiem czego, bo nie emisyjne.
ej, linijka mi jebła. Ej, linijka mi jebła.
Czekaj, ja muszę policzyć. Bicie, bicie, bicie.
Linijka pękła.
To było jesteś zjebem, to co ci poradzę.
Nie.
Owsik się bawi w nauczycielkę, linijką bije kuzyna.
Bicie, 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 szach.
A, rozjebałem linijkę.
No brawo, Owsiku.
To kuzyn czy kuzynka?
No on ma chyba
Dobra, dawaj.
Gdyby ruszył tu.
kuzyna i kuzynkę.
Nie, czekaj. Myślę. Nie, bo chciałem
O, cześć panie rolniku.
Towarzysz.
coś policzyć, ale nie.
Witam panie rolniku.
Siema.
Dobra, pionek z, czekaj, to jest A7, nie?
Siema, siema.
Z A7.
A7, A7, no. No.
No, o jeden do przodu. Nic lepszego tu aktualnie nie widzę.
Szachy gram. On wygrał jeden raz Kielczak. Kielczydło jebane.
Nie przezywaj Kielczaka, zobacz, smutny siedzi. Mikołaj, smutno ci po tym?
No Kielczak.
Bo przegrywa, bo jest -1 w
Co?
Miki, smutno ci, że cię Owsik wyzywa?
materiale.
To niesportowe zachowanie, tak k***a przy partii.
No.
Nie.
Wyobraź sobie, żebyś z nim siedział przy szachownicy i nagle by ci zaczął mówić, żeby ci k***a komputer wybuchł. A żeś podpierdolił?
No, nieźle.
Hmm?
Mikołaju, tyś jest pojebany, czego żeś nie polazł
To jak mam się ruszyć?
Bij mu konia, konia mu bij.
na C3?
Czym?
Nie wiem.
Koniem.
Koniem.
Walka kawalerii, k***a, jak ułan, dobrze.
Koniem konia bij.
Owsik.
Łańska krew płynie w Owsiku.
Cicho, bo ja muszę się skupić, блядь, no bo ja
No.
W Owsiku to
skazała na chuj!
Nie.
płynie żydowska krew.
Co jest? Go tam wyzywał po ukraińsku.
Owsik to stuprocentowy Żyd.
Owsik to Ukrainiec, zostaw.
Go tam wyzywał po
Owsik to Żyd.
Czasami w natywnym języku miło pomówić.
ukraińsku.
Dobrze, Owsiku, napierdaj.
Owsik jesteś Żydem?
Wyzywał po ukraińsku.
Słyszysz? Po chochołsku żeś kurwa, po chochołsku ci nawrzucą.
Co?
Nie.
A co mi nawrzucał?
O, dobra. Owsik, tym koniem z D4, nie?
Nie.
D4, koń.
No.
Na C2.
No.
Gówno.
C2?
Tak. Bardzo dobrze.
Nie.
Gotowanie, kurwa. Mam 100 elo, no.
O, teraz goniem z C2, nie?
Koniem C2.
No, bijesz E3. Tego gońca.
E3.
Tym koniem, o. Bardzo.
Bije ci k***o!
I są kolejne widły, by the way. Ale nie, czekaj, czekaj, że nie, czekaj! Nic nie rób.
Dobra, niech Owsik teraz zagra po swojemu, jeden ruch po swojemu.
No dobra, tylko jak źle zagra, to <laughs> wieżę traci.
Owsiku, teraz. Owsiku, myśl.
Traci? O kurwa.
Teraz k***a łamigłówka dla ciebie. Co tu trzeba zrobić?
Wieżę tracę.
Nie, jak zrobisz zły ruch, to tracisz wieżę. A jak dobry, to nie, to będzie wymiana, o ile Miki będzie chciał.
A,
Mi się wydaje, że w sumie tutaj dobrym ruchem jest D5 koniem. O, i pan Adonis też tak twierdzi.
No dobra, to w sumie też jest rozwiązanie.
Ale D5, ale pionem. Ale to k***a.
No też jest rozwiązanie niby, nie?
No można, można.
No, no też można.
Nie. Nie no, Owsik se da radę, k***a. Owsik to nie jest taki słaby w myślenie. Czasami jakieś ciężkie zadania mu dajemy, jakieś 5
Zamknąć tak.
dobra,
Bij mu tą wieżę wieżą.
państw. No to wtedy jest ciężko, ale czasami to daje radę.
Wieżę wieżą. Czekaj.
Dobra, to podpowiadaj mu co drugi ruch.
Bij tego pionka tam dalej, tym pionkiem, bij dalej.
To teraz mu podpowiedz, potem ruch Owsika.
Mhm.
Czyli teraz Owsik musi samemu wymyśleć.
No.
Co teraz, Owsiku?
to tak ostatnia partia praktycznie. Moja.
To potem Miki z randomami i farmisz kasę.
Mhm.
Kasa będzie.
Musisz zasłonić, musisz szacha. Tylko dobrą figurą.
Szacha za...
No,
Jakiego szacha?
No masz szacha, Owsiczku.
no bo szachuje cię wieżą.
Wieża dała ci szacha.
No, na D8.
Biała wieża szachuje czarnego króla. Trzeba to zablokować, bo inaczej nic k***a nie przejdzie.
No. O, brawo.
Dobrze, Owsiczku.
Dobra, bij tego pionka.
No.
A nie, teraz Miki, sorry, sorry.
Teraz Miki, no. Mikołaj, jak ty to wygrasz z tymi figurami, to k***a będzie nieźle.
Miki zesrał dzisiaj.
Dam ci nawet może jeden token do tego k***a licznika.
No to Kielczak.
No Kielczak, Kielczak.
Kielczak. Kielczak się zesrał pierwszy.
Dobra. Dobra. Jaki by tu ruch?
Nie.
Ciężko się tu ruszyć trochę. Jak tamta wieża stoi, a wykurzyć ją ciężko.
Proszę nie napierać łupu cupu.
Andrzej, no wiesz co?
O, przepraszam bardzo, ja k***a mam rączki przy sobie.
Dobra, owsi królem, nie?
No?
Królem do góry o jedno.
No, a ktoś nie ma rączek przy sobie, jak to robi?
Bo jedno
No, coś w tym jest, ale mam w takim kontekście rączki przy sobie, że one są k***a nie na prąciu.
kurwa.
Tylko k***a na biurku.
Czy cię pojebało? Zostaw ty data, kurwo!
Zresztą to od ciebie było z mikrofonu. Zielona poświata widniała przy twoim awatarze, k***a z Bereźniku.
Co ty? Ja.
Łupu cupu napierdala przy nas. K***a, jak te zboczeńce z Omegle.
No to...
Nie.
On się masturbuje.
Ty...
Masturbacja.
Walę konia.
Miki, jesteś chujem.
Onanizowanie.
A ty
Męskie
To
jesteś...
prącie.
ładny cytat. To k***a na twoim grobie będzie napisane.
Co?
Szobibi dobrze pisze.
Jest...
Mikołaj J, Miki, jesteś chujem. Takie słowa k***a dla nieboszczyka jeszcze na nagrobku.
No, dziękuję ci za
O, widzisz k***a.
Czaj.
Żeś k***a ruch zrobił. A nie, w sumie to nie jest takie tragiczne. Bo tam goniec jak odsłoni wieżę, to...
Co mam zrobić?
Nie.
Mam się ruszyć koniem?
Nie, poczekaj.
Albo...
Nie, bo tak to w sumie nie.
Na pomniku mieć jesteś
Nie.
Co tam Miki mówisz?
Pierszaku.
Miki...
Na pomniku mieć takie jesteś był chujem.
Tego konia.
No.
Dobra. Tego konia, nie?
Tak ksiądz na pogrzebie.
No.
To był chuj, skurwiel, menda.
Na H5.
5?
Dobrze, że zdech.
H5.
Taki pogrzeb.
Jak?
Nie.
H5.
A srak.
H5.
H5.
Jan.
H5. Jep.
Ale Kacperek jest nienormalny.
Pan Lolisz jest skupiony na coachowaniu.
Ja sobie przypomniałem.
Lolisz musi za Owsika myśleć.
Dobra. Teraz goniec z F8, nie?
Bo to w sumie Lolisz gra jakby za Owsika.
No nie, D8. D8.
Na E7.
F7, F7, no.
Z F8, z F8, nie?
8, no 8, no.
F8 na E7.
E7.
Mhm.
A7.
Żeby tą wieżę stamtąd wywalić, bo przeszkadza w dalszych ruchach.
A to nie ma co tak podpowiadać, no bo to... I tak to jest na Mikiego partia. Miki nie jest jakiś świetny. Ale nawet to dobrze sobie dał radę Owsik w tej partii. Dużo miał podpowiedzi, no to idzie. Ale tak samo Mikołaj wbijał 600 elo. Kiedy kurwa żeśmy wbijali 600 elo Mikiemu. Ja mu mówiłem ruch po ruchu, kurwa, i szło to elo do góry.
Dobra.
Przestałem mówić i Miki 300 dobił. No, tak to jest.
Ty co robisz?
Dobra.
Cześć panie Alabam.
Graj
Było dobrze.
No kurwa, szachownica.
z E7,
Się zjebało.
F7, F7,
to gońca z E7 na to jest C5.
F7. C5?
No. Gońcem z E7.
C5. No.
Nie, owsik D5.
Owsik białopolowy na D5, weź go tam ciągnij, aż pójdzie. Trzeba 3 razy pociągnąć, jeszcze takie jakby kółko kurwa zrobić dookoła tego pola tym gońcem.
Dobra.
W prawo, w lewo i wtedy ci kurwa wchodzi.
Teraz koni z H5, nie?
O.
Na F4.
H5 i na D. Jak co? Na F?
F4.
Wolniej mów!
F4.
Za dużo liter i cyferek.
F4. O, bardzo dobrze.
Dobrze, owsiczku.
O kur... 20 sekund.
Szacha masz, Kielczaku.
Dobra. Nie wiem, jak to dalej.
Leci.
Dobra, koń na G2.
G2, G2.
Dobra, Andrzej.
Co?
Dawaj na MC, bo się spociłem.
A to nie grasz jeszcze z randomami? To możemy zrobić przerwę i znowu potem szachy.
Gdzie mam zrobić?
Jak sobie odpoczniesz.
Chuj.
Rób cokolwiek. <laughs>
Ale możemy iść na kloca. I tak było ładnie.
No. No, Owsik ma za mało czasu, no.
A, to już... No, mam za mało czasu na Saszu. Chyba godzinę kurwa zostawić.
No za mało czasu.
Co? Godzina by akurat
Co, wsik?
stykła, nie?
Dobra. To ja lecę.
No cześć, Owsiczek. Ładne szachy dzisiaj były.
Pa.
Elo.
Dziękuję ci, Owsiczku, za content. Jesteś wielki, Owsiczku. Będziesz k***a miał pomnik. Pomnik będziesz miał. Nie.